Pierwszy raz, gdy poczułem, że chcę zostać piłkarzem, no to na pewno kupiłem piłkę. Moi koledzy wszyscy chodzili na piłkę, też musiałem im dorównać. Zresztą jak nabór był do szkoły sportowej, miałem wtedy 7 lat i nie trafiłem do zespołu. Po prostu byłem słabszy, no i gdzieś tam stałem z boku, ryczałem, to trener podszedł i zapytał, czemu tak ryczysz, nie? Ja no, chciałem grać w piłkę, no dobra, to będzie 21, także tak się stało, że trener tam zlitował się nade mną i wziął do zespołu. Pierwszy raz, gdy ukarałem zawodnika wślizgiem, za grę wślizgiem, to w następnym meczu już wślizgu nie zrobił. To było w trzeciej lidze, w Amice Wronki to było. Przeczuwałem to, że wślizg to jest taka sprawa już ostateczna, można powiedzieć. Kiedy można użyć tej broni, to już coraz mniej takich sytuacji. Coraz mniej takich sytuacji. No i przeważnie sędziowie zaczęli karać za wślizg żółtą kartką, to trzeba było to jakoś w jakiś sposób po prostu zmienić. Pierwszy raz, gdy pojawiłem się w Polsce, zacząłem mówić po polsku. Pamiętam, kiedy przyjechałem do mojego dobrego znajomego do Mielca, to wtedy tam trenerem był Grzegorz Lato. No i wtedy tam poznałem kilka słówek polskich, także zacząłem gdzieś tam parę słów rozumieć, także tak poszło dalej.
Skąd pomysł, żeby przenieść się do Polski, do polskiej ligi?
No to znaczy, to można powiedzieć zbieg okoliczności. Jechałem gdzieś indziej, ale zatrzymałem się w Polsce, spodobało się i zostałem tutaj. Pierwszy raz, gdy przez moją decyzję drużyna przegrała, no, następny mecz przez moją decyzję już nie przegrała, także starałem się zawsze bardzo mocno wyciągać wnioski i żeby następny mecz już z mojej decyzji nie był przegrany. Ja myślę, że w jakiś tam sposób to się udawało, ale zresztą nie zawsze oczywiście, bo tych meczów jest bardzo dużo i nie zawsze to się udaje.
A jak to się stało, że trafił pan do Doniecka, do Szachtara?
A to kiedyś taka też dosyć banalna sprawa, skończyłem szkołę, podstawówkę, to znaczy inaczej, u nas tam nie było podstawówki, to ósmą klasę skończyłem i trzeba było kontynuować przygodę z piłką. No i ogłoszenie gdzieś tam w gazecie było, że jest taki nabór. Zainteresowałem się, ale później był taki turniej i zauważyli, skauci zauważyli i też dali propozycję. Byłem trochę zdziwiony, że czytałem to ogłoszenie i dostałem zaproszenie i tak wyjechałem na Ukrainę. Pierwszy raz, gdy poczułem się Polakiem, to od razu zmieniłem obywatelstwo. Powiem tak, no na pewno bardzo mi Polska odpowiada, bo ta sama mentalność, W ogóle nie ma różnicy między ludźmi, dużej różnicy, nie ma żadnych negatywnych rzeczy. Także prosta sprawa, jak w tym kraju mieszkasz, który się podoba. Także tutaj ja może nie jestem gdzieś tam super patriotą, ale mówię tak, gdzie jest twój dom, tam twoja ojczyzna. Pierwszy raz, gdy wyrzuciłem piłkarza z drużyny, no na pewno było jednego zawodnika mniej. To po pierwsze, a po drugie, no na pewno gdzieś tam przeżywałem, żeby unikać takich spraw, żeby zawodnik został wyrzucony z drużyny. Także no, to taka przykra sprawa, ale no, czasami się zdarzy.
A pamięta pan, za co pan wyrzucił, tak pierwszego swojego w karierze?
Tak, pamiętam dobrze, bo użył alkoholu poza treningiem. To dobrze pamiętam. Pierwszy raz, gdy sam zarobiłem pieniądze, no to dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam. Było to, jak miałem 15 lat, zagrałem w trzecioligowej drużynie i zarobiłem pierwsze pieniądze. No, wtedy butów dobrych nie było do grania, to kupiłem sobie dobre buty Adidasa, pamiętam, pomarańczowe paski mieli. Nie było mojego rozmiaru, numer za duży, ale buty, także pamiętam te buty bardzo dobrze.